Jestem, moi drodzy, w kolejnym dniu. Powiem Wam, że właśnie nagrałam dla Was, myślę, że ciekawy filmik. Zobaczymy, czy Wam się on w ogóle spodoba. Ja dalej wracam do pracy. Powiem Wam szczerze, że uwielbiam takie dni. Kurczę, jak ja lubię pracować, nawet nie macie pojęcia. I powiem Wam, że tutaj muszę się przyznać do tego, że teraz, tym razem praca zdalna, nie dość, że mi sprawia bardzo dużo przyjemności, to jeszcze rzeczywiście przy takim trybie nagrywania i takiego tempa, które mam w życiu, to mi, <clears throat> przepraszam, to mi ratuje naprawdę tyłek, bo nie tracę niepotrzebnych godzin, jeżeli chodzi o stanie w korku, wiecie, o dojazd i tak dalej. Powiem Wam szczerze, że nauczyłam się szanować swój czas, nauczyłam się być osobą, która rozważnie podchodzi do marnowania swojego czasu na głupoty. A nieraz, jak tak się naprawdę pomyśli, to my nieraz tracimy tyle czasu, zbędnego czasu na tak niepotrzebne rzeczy, chociażby scrollowanie zdjęć na Instagramie. No i to wszyscy Wam powiedzą. Nie wiem, czy widzieliście ten najnowszy dokument na Netflixie właśnie o tych social mediach, jak nas robią w ciula i jak wykorzystują nasze słabości. Nie pamiętam, jak on się nazywa ten dokument, ale jeżeli macie Netflixa i macie ochotę go sobie obejrzeć, to zachęcam Was, bo powiem Wam szczerze, że będziecie w szoku, ile tak naprawdę czasu tracicie na niepotrzebne rzeczy, na siedzenie w social mediach i przede wszystkim jak jesteście manipulowani, a czasem sobie nawet nie zdajemy sprawy z tego, jak to wszystko wygląda i dlaczego akurat ulegamy pewnym naciskom, wpływom, chociaż to nie są naciski, teoretycznie. Dobra, kochani, wracam do pracy, robię sobie kaweczkę i może jeszcze dzisiaj się do Was odezwę na chwilkę. A ja, jak widzicie, znów jadę z kominkiem. O, przepraszam, jakiś SMS czy powiadomienie, już nawet nie pamiętam. Okej, i ostatnio wzięłam sobie, wlałam olejek pomarańczowy. Nawet tutaj możecie zobaczyć, że mam takie żółte coś, żółty nalot, nie coś, a żółty nalot. A tym razem sobie dam sosnę. Taką mam ochotę. I też mam w moim dyfuzorze też sosnę, ale mam właśnie ochotę na taką choinkową, już świąteczną wersję. Tak więc tu mam jeszcze wodę. Tak będę się relaksowała. A siedzę tutaj właśnie przy oknie, przy stole i sobie pracuję. A dziś pomyślałam sobie, wiecie co, że zrobię zupę, krem z białych pieczonych warzyw. I do tej zupy użyję cebulę całą. Tutaj mam, jak widzicie, ogromne pietruchy, więc je też sobie wrzucę. Pora, ale pora po prostu podsmażę, jak już będę miała ugotowane warzywka, znaczy upieczone warzywa. I do tego cały też seler. Dobrze, kochani, to ja najpierw pokroję pora, poobieram warzywka, umyję tutaj wszystko to, co jest potrzebne i zacznę piec. Doprawię oczywiście je zgodnie z moimi preferencjami. O, lecimy.
But not a care in the world. I'm a big girl with too much love. Prepare for warfare. Whispers behind my back. Talk it up, trash my name. I don't feel ashamed. My lust is easily misread. Once I get older, I'll have all these skeletons in my bed. Race the speed, lose track of time. I wanna stay naive, both summer and winter time. Out there, I throw myself out there with not a care in the world. I'm a big girl with too much love. Prepare for warfare. We can raise the sky. I do it every night in my own way.
Teraz czas na przyprawienie naszych białych warzyw. I tutaj cebulki. Ja dodaję tak: oliwy, soli, Może być czosnek taki suszony, ale nie musi. Może być świeży. Kminek i taka przyprawa medium curry.
You got me in the mood. It feels like
I teraz wszystko musimy razem wymieszać.
my heart is easily misled.
Całość musimy przykryć folią aluminiową i wkładamy do piekarnika do miękkości, aż wszystkie warzywka przesmażą się, znaczy przesmażą, uparują się i tak gdzieś 10-15 minut, jak już poczujemy, że warzywa są na wpół miękkie, ściągamy folię aluminiową i pozwalamy, żeby to wszystko jeszcze ładnie nam się tak fajnie przypiekło w piekarniku i żeby te przyprawy też nabrały taki troszeczkę temperatury. No dobra, no to co, nie gadam, nie gadam, tylko wkładam do piekarnika. I teraz do całości będę dodawała upieczone warzywa.
Once I get older, I'll have all these skeletons in my bed.
I do warzyw teraz wlewamy odrobinę wody, tak żeby one były zakryte, ale żeby nie było, o, myślę, że tyle wystarczy. Ja zaraz wezmę i przykryję pokrywkę, żeby one się troszkę poddusiły, puściły jeszcze fajny soczek. Ja dałam jeszcze jeden liść laurowy i jak one się rzeczywiście tutaj gotują, uparują, fajnie by było, gdybym jeszcze miała ziemniaki, ale niestety ziemniaków już nie mam. Ale możecie też dodać, to będzie taki naturalny wasz zagęstnik. I później, jak już to będzie wszystko ugotowane, dodam po prostu albo całe, albo pół opakowania jogurtu naturalnego i wszystko zmiksuję. Do zupy już włożyłam jogurt naturalny i teraz będę miksowała.
Long way.
Pamiętajcie, że podczas blendowania dodajecie wody. Możecie też dolać białego wina, w zależności od tego, jakie macie potrzeby. Ja dodałam zwykłej wody i powiem Wam szczerze, że właśnie taką konsystencję, takiej bardziej papkowej, no ale to ma być po prostu krem, więc ta zupa jest po prostu rewelacyjna. Możecie doprawić jeszcze solą, pieprzem, płatkami chili, jak chcecie. Ja wolę w takiej wersji, na to tylko daję płatki migdałów, odrobina oliwy i jestem szczęśliwa. Naprawdę zróbcie sobie, bo jest bardzo pyszna ta zupka. A ja przychodzę do Was z zużyciami minionych dni. Powiem Wam szczerze, że już cały tydzień leży na mnie to pudełko, już dawno miałam nagrywać, ale zawsze coś i no i nie, no po prostu nie było czasu, ale dobra. Jeżeli ktoś jest zainteresowany produktami, to jak najbardziej Was zapraszam. Jeśli nie, no to po prostu sobie przewincie dalej. Dobra, lecimy od pierwszego produktu z pierwszym produktem, a mianowicie mamy tutaj szampon do włosów, multi szampon z olejem amarantusowym do normalnych i suchych włosów. Kurczę, powiem Wam, że ten szampon przepięknie pachnie, ale czy on domywa? Czy on jest jakiś taki... Ciężko mi jest w ogóle się na jego temat wypowiedzieć, bo poczekajcie, tutaj teraz chciałam przeczytać efekt, czyli daj się zaskoczyć, tak? I tu mamy czyste, nawilżone i mocne włosy, miękkie, gładkie, łatwe do rozczesania, <laughs> nic z tych rzeczy, elastyczne, wytrzymałe na uszkodzenia mechaniczne, przywrócony zdrowy wygląd włosów. No nie, kochani, no ten szampon moim włosom nie zrobił nic. Fajne było to, że tutaj rzeczywiście była pompeczka. Mam nadzieję, że tutaj nic nie zalewam. I jakby korzystanie z tego było bardzo wygodne. Natomiast no nie, szału jak dla mnie, jeżeli chodzi o ten produkt, nie było. Ja zawsze go stosowałam jako takie pierwsze mycie i pod tym kątem rzeczywiście on się sprawdził, bo zmył wszelkie maski, odżywki, oliwki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no później zawsze, a dziwię się, bo Farmona naprawdę ma dobre produkty. Dziwię się, że on tak naprawdę nie dawał sobie rady, no bo później musiałam naprawdę umyć włosy kolejnym szamponem, bo ja staram się myć dwukrotnie włosy. Może dlatego, że mam też długie, ale też głównie dlatego, że no ja olejuję włosy, więc żeby to wszystko zmyć, no to staram się, żeby rzeczywiście to drugie mycie zmyło dodatkowy właśnie kurz, jakieś tam pyłki i tak dalej, wiecie, no. No nie wiem, ja tak mam, nie wiem, czy wy myjecie dwa razy, czy tylko raz włosy, ale ja mówię, ja myję dwa razy i dla mnie szampon, najlepiej byłoby, gdyby po prostu był jeden szampon, który mogłabym myć za pierwszym, za drugim razem, ale rzadko, naprawdę rzadko mogę spotkać coś, co jest naprawdę, ja wiem, naprawdę już powiedziałam chyba 1000 razy, ale uwierzcie mi, szukam cały czas swojego ulubionego szamponu, do którego będę wzdychała, którego będę szukała, którego będę miała zapas. Na chwilę obecną żaden tak naprawdę nie jest aż tak godny mojej uwagi, żebym do niego wzdychała. Co prawda nagrałam też taki film o pielęgnacji moich włosów, tam też Wam polecałam pewne produkty i szampony też między innymi. I one są dobre, natomiast to nie są takie ochy i achy, którymi ja naprawdę bym się, bez których ja bym nie umiała się obejść. No, a poza tym wiecie, no gdzieś tam ta skóra głowy też po jakimś czasie jałowieje, bądź też jest pozapychana, więc wiadomo, że poza tym też myślę, że pory roku też mają wpływ na to, jak kondycja skóry naszej głowy wygląda. No ale dobra, w każdym razie, jeżeli chodzi o ten produkt, jest średni, przeciętny i ja chyba drugi raz po niego nie sięgnę. Tak mi się wydaje. Dobrze, kolejny produkt, już tak wiecie, wyjmuję wszystko jak leci. Znów muszę Wam powiedzieć o tych oblatach śląskich. Po prostu, jeżeli macie ochotę na coś słodkiego, ale coś nie bardzo, bardzo słodkiego, tylko lekko słodkiego i w sumie lekko strawnego, to tutaj te oblaty jak najbardziej sprawdzą się w tej wersji. Tu mam akurat wersję orzechową. No tak, ja mam jeszcze chyba waniliowe i powiem Wam, że staram się, żeby zawsze jedna czy dwie paczki były. One są cholernie drogie. Jak patrzyłam, gdzie ja patrzyłam ostatnio, to Wam też chyba o tym powiedziałam, że byłam w Simply i tamte oblaty była chyba po 5-6 zł, a ja w Carrefourze kupuję za chyba 3 zł. Tak mi się wydaje. Więc polecam. U mnie też, jak koleżanka przychodzi ze swoim dzieciaczkiem, to też dzieciak się po prostu tym zajada. I tu mamy chyba 5 sztuk, z tego co pamiętam. I cała paczka, całe opakowanie jest spałaszowane przez dzieciaczka, więc skoro dziecku smakuje, to znaczy, że muszą być dobre. Ale niestety wartość kaloryczna tych produktów jest dość spora. Spójrzcie. W 100 gramach, 100 gramów tego produktu to jest 434 kalorie, a całe opakowanie ma, zaraz Wam powiem, 30 gramów. No więc no to taka mała przekąska, jakbyśmy bardzo się uparli, no to możemy sobie zjeść od czasu do czasu. Właśnie smaczne, pyszne, więc jak macie ochotę, to jak najbardziej polecam. Kolejna rzecz, którą skończyłam, którą już wyrzuciłam, są to ardelki moje ukochane 120. Tutaj mam twin pack podwójny, o Jezu, no 120 ja Wam zawsze polecam, one wyglądają na piękne, ładne, delikatne i takie bardziej naturalne, ale widoczne. Tutaj też musicie na to uważać. Staram się też właśnie kupować te w dwupakach, bo one się bardziej też opłacają. Są też trójpaki właśnie z klejem i z pensetą taką niby do przyklejania, ale ja tej pensety nie używam, zawsze ją wyrzucam. I rzeczywiście można też trafić na bardzo fajne promocje, ale Ardelki 120 Black, o tak, to jest najlepszy model marki Ardell, także polecam Wam bardzo, bardzo gorąco. I co my tutaj jeszcze mamy? No Elmex, no chyba nie muszę tutaj nic więcej mówić. Sensitive Professional to jest jedna z tych najlepszych Elmexowych past. Kolejne opakowanie do zużycia, znaczy zużyte do wyrzucenia, więc mogę Wam polecić. To jest bardzo delikatna pasta, nie będzie Wam robiła krzywdy, nie wybiela, więc tak naprawdę, no niby ma wybielać, ale powiem Wam szczerze, że nie nastawiajcie się na wybielanie zębów, jeżeli chodzi o tą pastę. Na pewno ona Wam krzywdy nie zrobi. O, tyle Wam mogę powiedzieć, jest delikatna i też jest, uważam, że jak na dobrą, taką profesjonalną pastę, to ona jest warta wydania każdej złotówki. I chyba ostatnie dwa produkty, tak. To jest kawa marki, co to jest za kawa? Lor Espresso? Powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem. Wiecie co, nie wiem, to chyba jest Lor Espresso, bo nie mogłam się doczytać. To była taka darmowa próbka, 200 gramów aż dostałam przy zamówieniu z Frisco. Bardzo smaczna kawa. Muszę Wam powiedzieć, że muszę się nią zainteresować i być może kupię do swojego ekspresu. Dajcie mi koniecznie znak, czy Wy ją piliście. To jest 100% arabika, więc no niczego sobie. Więc jeżeli ona będzie taka w miarę w rozsądnej cenie, to myślę, że kolejny kilogram kawy ziarnistej będzie przeze mnie zakupiona. Ale jak najbardziej, no tym bardziej espresso kocham i uwielbiam. Dobrze. I ostatni produkt, Palmolive Milk and Honey. No po prostu przecudny. Jeżeli Wy lubicie zapachy O tak, mleczno-miodowe. To ten Palmolive cudownie będzie nadawał się do kąpieli. Tylko tak, ja myślałam, że on będzie takim płynem, który będzie mocno mi pienił pianę, ale nic z tych rzeczy. Powiem Wam szczerze, że on się bardziej sprawdził jako żel, bo to jest chyba w ogóle żel pod prysznic. Tak, shower creme. I powiem Wam, że nie robi dużej piany i bardzo dobrze, to znaczy, że nie zawiera nie wiadomo jaką ilość tam tych złych składników, więc myślę, że jeżeli zwracacie na to uwagę, aczkolwiek mówię, ja się nie znam na składach, więc nie chcę się na ten temat wypowiadać. Ja mogę się wypowiedzieć pod względem właśnie, jak zachowywała się moja skóra po kąpieli, nie była wysuszona, więc na plus. Mogę się wypowiedzieć na temat zapachu. Zapach przepiękny, rzeczywiście taki mleczno-miodowy, a ja kocham takie zapachy, zwłaszcza w tym okresie jesienno-zimowym. Więc jeżeli na to kładziecie nacisk, to spokojnie mogę Wam polecić ten produkt. Tutaj mamy ile? 500 ml. Starczyło mi naprawdę na ponad miesiąc, powiem Wam szczerze. A kąpię się 3 razy w tygodniu, bo biorę kąpiel po treningu, a mam 2 dni w tygodniu trening. No i w weekend tak samo jest kąpiel, więc jak na miesiąc czasu to naprawdę pół litra dało radę. I to są wszystkie, kochani, moje zużycia minionych dni. Wszystkie, wszystkie tym razem Wam mogę polecić. Ja mówię, muszę się tutaj jeszcze tą kawą zainteresować, a Wy dajcie mi koniecznie znak w komentarzu, czy Wy w ogóle znacie tę markę, czy mieliście z nią styczność. No i fajnie by było też poczytać Wasze opinie, komentarze na temat tych produktów.
I tak, moi drodzy, moi znajomi już właśnie poszli. Zrobiliśmy sobie taką małą posiadówkę, bo część z nich wyjeżdża tam do siebie do domu. W związku z tym, że będą pracowali zdalnie, to nie muszą tutaj w Warszawie siedzieć, a wolą wrócić do domu, gdzie mają możliwość, wiecie, wyjścia do swojego ogrodu. <clears throat> Przepraszam, skorzystania jeszcze z tej pogody, którą mamy i liczę na to, że ta pogoda utrzyma się jak najdłużej, że ten listopad będzie taki w miarę łagodny dla nas, a grudzień przyniesie nam śnieg. Tak bym sobie marzyła i tak marzę. Dobrze, kochani, <laughs> dziękuję Wam pięknie. Dziękuję Wam za to, że po raz kolejny mogłam Was u siebie gościć. Zawsze Wam za to dziękuję. Dziękowałam i dziękować będę. Mam nadzieję, że każdy z Was znalazł tutaj ogrom inspiracji, że odpoczęliście, że chociażby na chwilkę zatrzymaliście się i przez pryzmat mojego życia dostaliście jeszcze większy apetyt na życie. Bo tak naprawdę co w życiu jest ważne? W życiu są ważne tylko chwile.
Jak mówi treść piosenki. Więc kochani, nie ma się czym smucić, nie ma się nad czym zastanawiać, nie ma co drzeć szat, trzeba po prostu żyć. Trzeba nauczyć się żyć i trzeba z tego życia czerpać garściami. Ja zaraz wskakuję sobie do wanny, robię sobie gorącą kąpiel i będę się relaksowała i przygotowywała na kolejny trudny jakże tydzień, bo dużo rzeczy mnie takich zawodowych czeka, dużo, dużo takiej papierkowej roboty, której ja nie znoszę. Ja wolę jednak, wiecie, takie rzeczy pisane bądź też mówione, a jednak gdzieś tam te papierzyska też nie są moją mocną stroną i wiem, że każdy na to narzeka. Ale dobrze, nie narzekamy, żyjemy w pozytywnym nastroju, żyjemy z pozytywną energią, z pozytywnymi myślami i tego się trzymajmy. Tak więc, kochani, jeszcze raz dziękuję Wam pięknie, zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Pamiętajcie o dzwoneczku, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi miło, jeżeli zostawicie ślad po sobie w postaci komentarza. A tymczasem, moi drodzy, dziękuję jeszcze raz i do następnego.
Lie like a lie, but take your stuff back.
Ciao!
Baby, it's you, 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 you. Baby, it's you, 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 you. Oh, if I control the weather.